To dzisiaj będziemy grać grę Murder Mystery. A zapytacie, czy będę mordował pizzą? Ale akurat na mnie nie padło. Więc trzeba sobie zbierać monetkę, jak zwykle. No. Jak zwykle nic innego. No, trzeba... I fajnie by było, jakby dostać pistolet. No jakby nie było, to by było fajnie. A że już tak szybko? Nie za szybko trochę? Tak minimalnie za szybko? Bo tak bardzo szybko został tutaj zamordowany, trzeba przyznać. Nie powiem, że nie. A... Okej. Cze, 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 bo on wymachaj, wymachiwał tym swoim nożykiem, nie? I, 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 i ostatecznie mnie zabił? Mm. Okej. Okay. To widać, że to jest Ukrainiec z mieczykiem Minecraft, no. Ja z moją peleryną oczywiście. Piękną. No i strzelec, który jest ślepy. Czekaj, kto strzela w ogóle? Aha. Aha. Mister. Może byś tak wyszedł, kurde. Z tym płaskogłowiem, kurde. No dalej, wyjdź. Jaki to jest gamoń. Nożownik, idź go za zaciukaj, bo mnie nie wytrzyma zaraz. O kurde, zobacz, wyszedł i zginął. Czy to same Ruski są? Ja pierdzielę. Am. Ciekawe, co to znaczy. Po rosyjsku. Aha, i widać, że ktoś chyba jest w zmowie jeszcze do tego. Fajnie. Aha. Aha, i reszty nie będzie zabijał. A nie, będzie zabijał. Okej. To jest Famat. Famat. Ciekawe. I on, i ona został, nie? Ono. No daj, zakończcie tą rundę. Gałgany dwa ruskie. Ty, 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 ty.
Jak widzicie, ostatecznie nasz przyjaciel Rusek wygrał. E, po kilku minutach i pisze jakieś g, g, nie wiem, kurwa, po rosyjsku jakieś pierdoły. Chodźmy na szpital kropka p l. Może będzie fajnie. I nie wiem, czy mi laguje, czy jej laguje. Ciężko powiedzieć. Czy do mnie piszesz, gościu? Jeszcze z tą uśmieszkiem jakimś. Nie wiem. Nie znam typa. Nie, że znowu niewinny. Innocent. Kurde, ja nie lubię. Tak nic, nie wiem, czy to było, ale tak mi się wydawało, jakbym miał interakcję tu. Coś mi się kurde nie podoba, że ten Rusek ma ten kurwa pistolet. Naprawdę mi się to kurde nie podoba. I czarno to widzę. Oj, czarno to widzę. Rusek i pistolet? Mm-mm. Najgorszy scenariusz, jaki może być. A tego chyba nie było. Jak ja ostatni raz w to grałem. A to było jakieś dwa lata temu. Chyba ostatni raz. I ktoś mi przebiegł przed twarzą. Ciekawe, ciekawe. A kto to był? Nikt nie wie. Nikt nie widział, nic nie widział. Nikt nie słyszał. Ty, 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 ty. Nie wiem, nikt, nikogo nie widać, sobie monetki zbieram na spokojnie. Kurde, no jakiś morderca, nie wiem. E, kurde, serc morderca, czy jakoś tak się mówiło. Gdzie on jest? Mógłbyś go, go kurde zastrzelić, może ja bym był kurde murdererem. Fajnie by było, nie? Hmm. Ale monet, o Jezu. Ile można mieć monet w ogóle? O, ktoś tu oberwał. Niedobrze. Chyba czterdzieści monet można mieć, chyba mi się tak wydaje. Ty, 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 chociaż nawet... A, czterdzieści. Szkoda trochę, że nie więcej. No nie wiem, murderer. Nie wiem, coś zrobisz, murderer? Ja sobie chyba usiądę. Usiądę se i będę czekał. Ej, znowu mi się stanęło. Usiądę i będę se czekał i se podjadał. W piłce. Coś mi się nie podoba, że on do mnie przyszedł.
Czy oni po lampach łażą? Oj, sorry, sorry widzu, kurde, jeśli coś tam tego, bo mi się mi mi mikrofon mi prawie spadł. Z wrażenia. No nie wiem, no kurde, no. No strzelaj ta, no. Halo, strzelajcie, rzucajcie, nie wiem, cokolwiek. Cokolwiek róbcie. Ten, ja nie wiedziałem, że to z tego roku. Yy, włączone? Chyba teraz powinno działać, nie? O nie, czekaj, o, tak? No. No lepiej pasuje do serka. Yy, takiego nożyka czerwonego za moją peleryną, żeby nikt nie widział. Aha, łatwe zwycięstwo, ale co, gracz wyszedł, czy, czy co się stało, bo w sumie nie wiem. Kto był murdererem? Najciekawsze jak będzie ten Rusek, no. Aha, ta babka była. Aha, to ona była awkiem. Mm, fajnie. O, po prostu super. A to można zbierać, czy nie? Bo tak... sto dwadzieścia jaj muszę mieć. To ja nie wiem, czy ja tyle jajek pozbieram. Nie wiem, czy ja tyle jajek mogę mieć. A jakiś licznik tych jajek jest? Jakiś wiedział? Aha, mo albo może nie. Albo może tylko to tak jest, tylko a, a nic z tym nie można zrobić. No, też takie, kurde, może być. No, czasami tak jest, nie? Niewinny. Kurde, znowu. Ty, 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 ty. Dawaj ta. Aktualizacja jakaś była? Że jest ten i ta? No chyba, że aktualizacja musiała być, bo tego to nigdy nie było. Tego... Ten to jest chyba taki, wiesz, strach przed czymś, a to jest taka osobowość czy coś, nie wiem. Z tego nowego filmu, co ma być. Ale tego to nigdy nie było. Nie wiem, co było za to, ale nigdy ich nie było. Pierwszy raz ich widzę, szczerze. Czy do, ty, do kogo ty strzelasz? Jak do mnie, to to nie wiem, czy ci się opłaca do mnie strzelać. Po drugie, nie wiem. Chyba se zginęła. Tak, tak, takie... No nie, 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 on będzie tu wracał chyba. Czekaj. Idzie? Nie idzie. Może gdzieś poszedł. Czekaj, pistolet tu jest? No nie ma. O nie!
A ja mu wlazł do wentów. Czy... jak... He? A, tutaj jest połączenie z wentami. No to to wszystko tłumaczy. Dawno się nie grało, to się nie wie. No, no. Ale szkoda z jednej strony. A pistolet jakiś ktoś ma? Ta, ta z pistoletem... A, ta z pistoletem już nie żyje. Teoretycznie. Ale kto ma piwpawkę, to nie wiem. Ta siedzi w kiblu, afek. A ten się chowa po prostu. Ech. Ale gamoń z niego trochę nawet, nie? Bo trzeba powiedzieć, albo zbiera monety. Nie, nie zbiera monet. To gamoń. I... <laughs> Nie no, serio? Nie widziałeś jej? Chłopie, ty jej nie widział? No nie gadaj. Nie widział tej babki? Kurde, weszedł do kibla, wyszedł i tyle. A co tam masz na tych plecach też? Z pająkiem, kurde, nie. Mistrzowski nóż. Jesteś mistrzem. Kurde, nóż to pierwsza klasa, kurwa, z nożykiem, to znaczy ze spiderem, nie? Elegancki. Po prostu elegancki. Aha, tu jest pistolet. Ale mnie zgięło. <laughs> No dobra. Zakończ tę grę. Jedna osoba mu została, a co się z tym ciemnoskórą osobą stało? Czy to jest multikonto? Bo tak trochę minimalnie tak jakby on się zatrzymał, a ona się akurat ruszyła, takie, takie. Nie wiem, czy to można nazwać multikontem. Trochę dziwnie to wyglądało. O, ja jak ja lubię te kurde, takie, tą najlepszą jakość na Robloxie. Przez szkło fajnie to wygląda wszystko. Nie wiem, kurde, zawsze mnie to się podobało, jak to wygląda. Bo jest takie odbicie fajne. Nie wiem. Jakby niektóre te szkła to fajnie tak odbijają, kurde, tak fajnie to wygląda. No też ostatnio sobie lepszego laptopa dostałem, kupiłem, jakby to tam uznać. No i teraz to się można, kurde, pobawić, kurde. Panie. Panie, kurde. Dałeś, kurde, najlepszej osobie, co mogłeś dawać. To się coś zmieniło? Nie, chyba się nic nie zmieniło, bo jest tak samo jak zawsze. Tak jak było. Tyryry, ty, ty. Tyryryryry.
Co jest? Aha, to przez ciała teraz nie można przechodzić? A to coś nowego. Coś nowego, jeszcze takich rzeczy nie było. Ty, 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 ty. Co oni piszą? Ty, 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 ty. Znaczy lepiej nie ryzykować, jakby nie. Jak są w gronie. Bo nie wiadomo, kto ma pistolet, nie? Oczywiście, no, tylko dlatego. No jak jest takim, wiesz, takim strzelcem niezbyt dobrym, no to, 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 to nie jest ryzyko żadne. A tak to może być. Co on tam kurde ma? Jakieś jaja. Ciekawe. Nie wiem, oni nie mają zamiaru stamtąd wyjść? Ja pierdzielę, jakie kampery. Jezu, człowiekowi się pobawić nie dadzą nawet. Okej, można się pobawić teraz. Panie. Kto tam jeszcze został? Duży Ben i mały Ben. Jak tam wejść? Bo w sumie to tylko ty mi chyba zostałeś. Nie, no nie tu. To jak tam wejść? Jest! Co, jeszcze ktoś żyje? Kto niby? No, szkoda. O. Jajko znalazłem. No szkoda. A prawie byli wszyscy. Ile nam, ile tam mi ludzi zostało w sumie? Nie wiem, kiedyś pokazywało, ale teraz czy będzie pokazywać?
Nie, a nie. Wymil- wyeliminowano siedmiu. A ilu zostało? Nie wiadomo. Czekaj, siedmiu, raz, dwa, trzy. Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Aha, to jeden został jakiś. Tylko tak, kto w takim razie? To jest pytanie następujące, kto? To jednej osoby nie załatwiłem, tylko nie wiadomo kogo. Może, nie wiem, jakaś chyba babka uciekła wtedy, nie? Albo bia- ten, ten biały gościu? Nie, ja go ogarnąłem. Ciężko powiedzieć. Ciężko powiedzieć, kogo nie, a kogo tak. Ty, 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 ty. Chociaż na pewno byłem lepszym mordercą, co nie inni, nie? Chociaż może nawet nie najgorsi niektórzy byli, nawet trzeba przyznać. A i jedno jajo mi się też udało znaleźć. Przy okazji, jakbym tam nie szedł, to na pewno bym ta, tego nie znalazł. Chyba też trzeba przyznać, że to się respi i no. No respi się, no tak, no rzadko na to wygląda, o. Jakby to tak uznać. No jednak chyba tak, no bo jakby nie było, no to tak. Pierwsze jajo dopiero zebrałem, chociaż tak kurde mało. Nie wiem, co one dają. Czy jakiś bonus, czy coś? Czy tyle, że są? Czy ja mogę jedno wziąć? Nie. Pewnie bym musiał sobie do ręki to wsadzić. Takie robotyczne. Co jest, kurna? A to kto, kto? Co jest? Okej. Czy to jest haker? Dobra, chyba tym akcentem zakończamy. Jakby yy, chyba haker się wbił już na, na surfa. Więc no, ten gościu tu. Więc chyba się pożegnamy niestety na razie, widzu, i może w innym odcinku będzie lepiej niż na tym. Na tym było akurat według mnie średnio i tak dalej. Hakerzy jakby no na razie.